Hej kochani, dzisiaj zapraszam Was na test tej palety. Jest to nowa paleta, z tego co wiem najnowsza paleta z Too Faced. Born This Way The Natural Nudes. Gdy pierwszy raz zobaczyłam tą paletę chyba na stronie Too Faced, nie byłam pewna, czy ją na pewno chcę. Jednak po zobaczeniu, jak wygląda w sklepie, urzekła mnie i zdecydowałam się ją kupić. Paleta jest w tekturowym opakowaniu, co jest nowością dla Too Faced. W opakowaniu znajduje się również taka mała jakby broszurka, gdzie są pokazowe makijaże tą paletą, ale tej akurat broszurki dzisiaj nie będę używać. Więc paleta prezentuje się tak. Ma lusterko w środku, które tutaj jest lusterko, jednak ja je tak jakby złożę i pokażę Wam same cienie. Paleta wygląda tak, jest bardzo neutralna, czyli w sumie idealna. Chyba nie mam takiej palety, która by zawierała tylko i wyłącznie takie naturalne odcienie. Paleta zawiera 16 cieni, 8 z drobinką i 6 matowych. Te większe rozmiarowo cienie to są maty. No powiem szczerze, że mi się bardzo podoba. Zaraz zobaczymy, jak będą wyglądały na swatchach, bo jeszcze jej nie dotykałam w ogóle. Jestem bardzo ciekawa tego cienia Rose Gold. To jest ten. I tego tutaj na dole, Sparkling Sand. Ten tutaj też jest fajny bardzo. Shimmering Pearl. Ok, więc teraz zrobię kilka swatchy właśnie tych cieni. Są dosyć twarde. Cienie wyglądają tak. Ok, teraz pokażę Wam te cienie na swatchach. Tutaj mam rękę. To jest odcień Rose Gold. To jest odcień Sparkling Sand. I to jest odcień Shimmering Pearl. No, błyszczą się bardzo ładnie, prawda? Nie spodziewałam się nawet, gdy tutaj widziałam na palcach, to mówię, kurczę, ale bardzo ładnie się błyszczą. Jestem <laughs> zaskoczona. Ok, jeszcze kilka matów chciałabym sobie zobaczyć. Na pewno ten beżowy, bo jestem ciekawa, czy mi będzie... Maty są takie aksamitne. Warm Rose? Ojej! Jeszcze się nie spotkałam z taką konsystencją matów. One są bardzo aksamitne. To jest odcień Swan. Nie wiem, czy będzie widać. To jest odcień Warm Rose.
I to jest odcień Maple. Bardzo ładne cienie. Nie są one, już widzę, że maty nie są jakoś bardzo, bardzo napigmentowane, więc chyba nawet to dobrze. Jedynie czego się obawiam, że ten matowy beż będzie dla mnie trochę za ciemny, ale zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądało na moich oczach. Myślę, że Was troszeczkę zbliżę do siebie, będzie lepiej widać. Chwileczkę. Tutaj wygląda, jakbym miała taką jakąś plamę na policzku. Ale nie wiem od czego to, bo w lusterku w ogóle nic nie widać. No ale tutaj nie o moje policzki chodzi akurat. Ok, nabiorę sobie teraz tego jasnego beżu na pędzelek, to jest Zoeva 228. I tutaj sobie spróbuję nim rozjaśnić okolice pod brwiami, jednak jakiegoś rozjaśnienia nie ma. Myślę, że on jest raczej w odcieniu mojej skóry. No nic, spróbuję sobie dołożyć jeszcze troszeczkę pudru z Golden Rose, to jest ten Banana Powder 202. I nim sobie spróbuję tutaj rozjaśnić troszeczkę. No ten już trochę bardziej widać, że dlatego, że ma bardziej żółty odcień. Dobra. Ok, teraz sobie wezmę odcień Petal. To jest ten tutaj na dole. Następnie wezmę Warm Rose. I będę próbowała zbudować teraz załamanie powieki. Używam również pędzelka 228 z Zoevy, tylko to jest taka różowa wersja. Aha, na powiekach mam po prostu korektor przypudrowany. Żadnej innej bazy nie mam. Bardzo ładnie. Dołożę jeszcze troszeczkę tego odcienia Petal. Strzepuję. Teraz zrobię to samo na drugim oku. Dokładam. Teraz tym pędzelkiem użyję odcienia Warm Rose, to jest ten ciemniejszy. I będę sobie pogłębiać. Ojej, jednak pigment jest. Myślałam, że będzie trochę mniejszy. Wezmę i jeszcze dołożę tego cienia, tylko teraz już na drugie oko.
Wezmę teraz sobie mniejszy pędzelek. To jest pędzelek z Boho Beauty 202 Lux Overshadow. To jest ta wersja z współpracy ze Zmalowaną. I teraz będę sobie próbowała pogłębić załamanie i przyciemnić zewnętrzny kącik odcieniem najpierw kołka, to jest ten, a później tym najciemniejszym brązem. Ten jednak jakoś nie bardzo się przyciemnia. Myślę, że może jest po prostu za jasnym brązem do tego. I teraz ten najciemniejszy brąz Truffle. No tutaj już widać, że ten odcień jest rzeczywiście dużo ciemniejszy. Powiem, że jak na razie podoba mi się ta paleta. Nie sądziłam, że aż tak mi się spodoba. Jeszcze troszeczkę dołożę tego najciemniejszego cienia tutaj. Teraz resztką, którą mam na pędzlu, będę troszeczkę rozcierać ten cień ku górze tutaj. Chyba sobie trochę za nisko zeszłam. Użyję sobie teraz zupełnie czystego pędzelka. Jest to pędzelek z Jessup. Taki do blendowania, po prostu miotełka. I będę rozcierać teraz granice tutaj. Myślę, że jeszcze sobie muszę tutaj troszeczkę dołożyć. Dobrze. I teraz będę nakładać błyszczące cienie. I myślę, bardzo do mnie przemawia ten Sparkling Sand odcień. I w wewnętrzny kącik będę chciała ten Glistening Snow. Chyba tak to się wymawia, nie wiem dokładnie. W wewnętrzny kącik pójdzie ten, najjaśniejszy, a na ruchomą powiekę Sparkling Sand. I na razie spróbuję nałożyć je bez glitter primera. A jeżeli się nie uda, no to zobaczymy, jak będą wyglądały na glitter primerze. Więc nabieram najpierw Glitter Sand na pędzelek, to jest pędzelek z Blended 280. I nakładam. Nie przypudrowywałam tutaj powieki, ale nie chcę się bardzo lepić do tego. No nic, myślę, że bez glitter primera to efekt będzie mierny. Więc nałożę sobie po prostu troszeczkę glitter primera z NYXa. Nabieram go troszeczkę tutaj i będę wklepywać na ruchomą powiekę.
Tak, okej. Dobra. I teraz przystępuję do ponownego nakładania tego cienia Sparkling Sand. No, widać go już teraz bardziej. Widać, prawda? Lepiej się przykleja. Robię to również na drugiej stronie. A jeszcze spróbuję tak dla ciekawości trochę palcem go dołożyć. Mam tylko na palcu? No, palcem jest jeszcze bardziej intensywniejszy efekt. Dobra. I teraz malutkim pędzelkiem. To jest też blended pędzelek 231. Nałożę ten Glistening Snow w wewnętrzny kącik. On jakby się tak lepiej nakłada na sucho niż ten poprzedni. No, mogę tak powiedzieć. Chociaż ja tutaj troszeczkę też nałożyłam glitter primera, więc to pewnie dlatego. Dobra. A biorę teraz ten cień, którym rozcierałam granicę. Tutaj po prostu wjadę troszeczkę do kącika i przechodzę do wykończenia powieki dolnej. Użyję pędzelka taki, to jest malutki blender, to jest z Morphe, nie, Hulu P64 i nałożę cień Petal, strzepuję i będę sobie cieniować powiekę dolną. I drugie oko. Następnie użyję cienia Kołka i przyciemnię troszeczkę ten kącik zewnętrzny z jednej i z drugiej strony. I teraz muszę wziąć jeszcze mniejszy pędzelek. To Ewa 230. Tak, 230. Biorę najciemniejszy cień Truffle i przyciemniam sobie tutaj kącik zewnętrzny. Tak troszeczkę wyciągając go ku górze tutaj. Tak. I teraz będę chciała położyć jakiś blask na dolną powiekę, ale użyję już glitter primera, bo wiem, że bez tego będzie ciężko. I nałożę go takim malutkim pędzelkiem języczkowym na dół.
I użyję teraz malutkiego pędzelka, to jest ten Blended 231. I nałożę cień Shimmering Pearl, wewnętrzny kącik dolnej powieki. I jest błysk, prawda? Jeszcze go tutaj sobie tak przeciągnę trochę na większą część dolnej powieki. I biorę pędzelek do rozcierania i będę tutaj tak wszystko razem blendować, żeby jednak to wyglądało bardzo spójnie. Zrobię sobie jeszcze kreskę tym najciemniejszym brązowym cieniem na górnej powiece, tak aby przyciemnić linię rzęs. Zobaczymy, czy on się do tego sprawdzi. I użyję teraz beżowej kredki na linię wodną. Jest to kredka z Catrice, tak? Mogę użyć oczywiście ciemniejszej, ale dzisiaj wybieram taką. Jako tusz użyję mojego ostatniego ulubieńca, jest to tusz z Lovely Eye Catching Mascara. Świetny tusz, naprawdę za niewielkie pieniądze. Myślę, że gdybym użyła sztucznych rzęs, to ten efekt byłby jeszcze intensywniejszy. Przybliżę się do Was troszeczkę, abyście zobaczyli bardzo z bliska, jak wyglądają te cienie. Teraz nałożę sobie jeszcze rozświetlacz, a więc to oczywiście Turbo Highlight. Na ustach mam po prostu pomadkę nawilżającą, ponieważ mamy dosyć suche usta i dopiero gdy będę wychodzić, nałożę jakąś pomadkę na usta koloryzującą. Więc podsumujemy sobie tą paletę. Jeżeli chodzi o mnie, jestem na duży tak. Bardzo mi się podobała praca z tą paletą. Ma odcienie bardzo użytkowe. Okej, te cienie błyszczące trzeba je nakładać na jakąś lepką bazę i najlepiej palcem, ale maty są świetne, odcienie takie bardzo użytkowe, więc jeżeli miałabym ją kupić dla samych matów, to na pewno bym to zrobiła. Szczerze ją polecam i to nie jest żaden filmik sponsorowany, w ogóle nie. Więc jeszcze raz polecam serdecznie i myślę, że można ją dorwać na jakichś super promocjach za jakieś mniejsze pieniądze, bo chyba, nie wiem, ona chyba 200 zł kosztuje, więc okej, no to jest dosyć dużo jak za paletę, ale nawet gdyby nie było promocji, to myślę, że i tak warto ją za takie pieniądze kupić. Także jeszcze raz polecam serdecznie i widzimy się w następnym filmiku. Pa!